Cześć, siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie. W tym materiale chciałbym pokazać wam, w jaki sposób można dosyć łatwo wyszukać różne materiały w Descendancie dla osób, które męczą się z dropem, narzekają na drop, no to jest to dosyć dobra wiadomość, dlatego że jest to naprawdę już od jakiegoś czasu mega ułatwione, jeszcze bardziej niż było tak naprawdę, więc wchodzimy sobie w M jak mapę, tutaj mamy Access Info, czyli informacje ogólne takie o różnych rzeczach, które tutaj mamy. Wchodzimy sobie na przykład w Amorphous Material, bo załóżmy, że chcemy sobie wyfarmić teraz aktualna na przykład Sharen Ultimate, no i załóżmy, że chcemy to sobie wyfarmić. Naciskamy sobie U, żeby zaznaczyć sobie od razu do ulubionych. Potem przejdę dlaczego. Następnie naciskamy na materiał sobie F i jak tutaj mamy szczegóły, listę szczegółową, naciskamy sobie G. I w ten sposób pojawia nam się taka ikonka tutaj. I o co chodzi w tej ikonce? Wejdziemy po prostu w M i Access Info, to tutaj będziemy widzieć, że mamy ten materiał, który zaznaczyliśmy. I teraz tak, tu jest taki paseczek i tutaj mamy 0%. Jeżeli skończymy misję, pierwszą będzie tutaj jeden paseczek, potem będzie kolejny, kolejny i kolejny. I po 4 razach już mamy pewność, że za piątym razem wypadnie nam ten materiał i nie ma opcji, że nam nie wypadnie. Także tutaj taka podpowiedź, dlaczego pod U chcemy to sobie zaznaczyć, bo jak nacisniemy sobie U, to widzimy procentowo, ile razy jeszcze musimy to zrobić i mało tego, jeżeli już zdobędziemy na 100% ten materiał, będziemy widzieć tak samo tu u samej góry. Zobaczcie, jest ten materiał i on będzie pokazywał nam liczbę, ile tych materiałów mamy. Więc tutaj tak to wszystko wygląda, także mam nadzieję, że pomogłem. Myślę, że to jest coś, co na pewno zachęci ludzi do korzystania z tego, bo naprawdę jest to duże przyspieszenie rozgrywki, no i przy okazji dużo przyjemniejsza farma. Także ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Strzała!